Cześć, witam Was wszystkich. Dzisiaj mamy szóstego maja dwa tysiące dwudziestego. Jak widzicie, yy, będziemy robić szklarnię, czyli mój mąż będzie robił tą szkla-, szklarnię. Mąż zakupił wszystko, co niezbędne do budowy tej szklarni, czyli profile stalowe, wszystkie niezbędne wkręty, nito nakrętki, no i oczywiście poliwęglan. Profile zostały przycięte, yy, pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a teraz mąż, yy, wszystko pięknie pospawa, no i będzie zabierał się do dalszego działania. Do skręcenia, mm, tych profili zostały zużyte śruby szóstki. Nito nakrętki są tutaj montowane do profili zamkniętych. Z jednej strony jest dziesięć i z drugiej dziesięć. Wszystko się to rozbiera. Można w każdej chwili, y, rozebrać, przenieść, przestawić w inne miejsce, jeśli jest taka potrzeba. Tosia dzisiaj jest taka padnięta. Bardzo, bardzo zmęczona. Nienawidzi upałów. Mm. Po zmierzeniu tych wszystkich, ym, elementów mąż przycina wszystkie ściany z tego poliwęglanu. W tej chwili odbywa się dopasowywanie wszystkich elementów szklarni, bo ostatecznie oczywiście będzie ona przeniesiona na dach, tak jak już wcześniej Wam o tym mówiłam. I mąż musiał ją po prostu skręcić, żeby zobaczyć, czy wszystkie te winkle się zg-, zgadzają i wszystkie kąty. Dopiero wtedy można przykleić ten poliwęglan. A tu moja spontaniczna radość. Jestem mega szczęśliwa, naprawdę, moja pierwsza w życiu szklarnia, więc, y, możecie sobie wyobrazić tą radość.
Dobra, tyle mojego gadania. Zostawiam Was teraz z muzyką. Jeśli macie ochotę zobaczyć, co tam dalej się będzie działo z tą szklarnią, no to oczywiście oglądajcie dalej. No i bardzo by mi było miło, gdybyście zostawili łapkę w górę, napisali komentarz i zasubskrybowali oczywiście mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo będzie na pewno tych filmików dużo więcej z mojego ogródka. Już szykuję się do montowania następnego filmiku, więc będzie co oglądać. Dobra, już nie przedłużam.